Dzień dobry wszystkim, tu Demon 339. Dzisiaj gramy w walki, taką broń mam piękną. Na 1000, mam 300, dobra. Wchodzimy w bronię, mam snajpera. Nie. Co ja miałem zrobić? A już pamiętam, wyjdź. Nie. Gdzie to jest? Nie. Gdzie to się... Mogę kupić... Jest coś do snajpery? Nie. Może tu są do snajpery? Nie widzę. Może tu będą snajpery. Nie, nie będę patrzeć. Tu chodzę. Wchodzę w to. I teraz będzie prostszy poziom. Czekaj. Kolor. Czekajcie. Nie pamiętam, gdzie to się wchodziło. Nie chodzi o tą broń. Chcę mieć tą, co mam. A no tak, już pamiętam. No tą broń. Gdzie tu? Nie pamiętam, jak się otwierał. A, już pamiętam, jak się otwierał skrzynię. Skrzynię. Dobre to są. Złotko. I kupujemy mega skrzynię.
Nie dostaj, dobra. Dobra. Dobra, już wiem. I teraz gramy. Bitwa. Dobra, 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 bitwa. Już nie przedłużam. Uparciu. Wiem, gdzie inni są. Tu jest wróg. Tu jest, poczekaj. Przypokaru. Mam najsłabszą broń. A to mam full wypas. Tyle już na dzisiaj wystarczy. Nagrałem się. Więc